Witam Was serdecznie z pociągu. Będę mówić głośno i blisko będę mieć telefon, żeby było mnie słychać, a nie chcę też przeszkadzać podróżnym. Jadę więc do Gdańska, a za mną jest odległość między Niemcami a Frankfurt-Oder, czyli Frankfurt nad Odrą. Jest to dość ważny temat, dlatego że tak jak jadę, to przyglądam się tym wszystkim lasom, a jest bardzo podobna sprawa w Niemczech do Iwony Wieczorek. Dziewczyna zaginęła, nazywa się Rebecca Reusch i prawdopodobnie zamordował ją szwagier i wywiózł samochodem właśnie w rejony Frankfurtu nad Odrą, bo złapała go kamera, kiedy jechał w kierunku Polski. W każdym razie rodzina bardzo go chroni i mówi, że nie wierzy, że on mógł być winny. Natomiast za mną te wszystkie lasy i małe ścieżki pokazują, że jest to bardzo możliwe, żeby ukryć ciało gdzieś tutaj w tych lasach. Ale mówię o tej sprawie, bo jak jadę tutaj, to oczywiście Iwona Wieczorek jest moją obecną sprawą kryminalną, ale nie sposób nie łączyć tej sprawy kryminalnej z innymi. Warto znać inne sprawy i wiedzieć, jak się rozwiązały albo co się wydarzyło, żeby móc pracować nad sprawą, która gdzieś nam nas drąży i nurtuje. Wczoraj byłam w Muzeum Holokaustu w Berlinie i tam w jednym z takich bardzo ciemnych miejsc, w ogóle całe to muzeum wygląda jak wielki grób, bardzo jest zimny. No, nie wiem, jeżeli ktoś z Was był, właściwie można powiedzieć, że są dwa albo nawet trzy muzea Holokaustu. Ja nie mówię o tym, co jest blisko Bramy Brandenburskiej, ale w tym, którym ja byłam, nawet są takie podobne monumenty betonowe,
Nächste Station: Fürstenwalde an der Spree.
jakby groby. I mówię o tym dlatego, że jak weszłam do jednego pomieszczenia i nawet robiłam sobie tam zdjęcia, nie wiem, czy uda mi się to wszystko powklejać, to nagle podniosłam głowę i zobaczyłam Janusza Szostaka. I oczywiście nie, że się wystraszyłam, że zobaczyłam ducha, po prostu to był człowiek bardzo do niego podobny z wyglądu. I ja nawet sobie pomyślałam, nie tyle widzę Janusza Szostaka, tylko o, podobny człowiek do niego. Ale zrobiłam sobie tam zdjęcia, wyszłam stamtąd i potem poszłam do ogrodu. I tam między tymi właśnie betonowymi blokami również próbowałam zrobić zdjęcia i on nagle się między tymi betonowymi blokami pojawił i spojrzał na mnie i znowu wyglądał jak Janusz Szostak.
Może też nie pomyślałabym sobie, że to jego duch, chociaż to miejsce bardzo było takie uduchowione, bardzo takie, takie, no takie poza, jakby tam miałam takie wrażenie, że tej energii takiej śmiertelnej, ciężkiej, a zarazem takiej właśnie duchowej jest bardzo, bardzo dużo. No i w końcu jak przyjechałam do domu, to dostałam takiego dość ważnego maila od człowieka, który współpracował, nazwał się bliskim znajomym Janusza Szostaka i dał mi pewne wskazówki w związku z tym, że jadę tam. Też było to dla mnie takie dziwne. Może to rzeczywiście duch Janusza Szostaka jedzie ze mną. <laughs> Janusz Szostak w jakimś sensie oskarżał mamę Iwony. Nie tyle, że to ona ją, ją zamordowała, a o tyle, że wie więcej niż mówi. I coś takiego również, że kiedy Janusz Szostak oskarżał, oskarżał, no miał te podejrzenia co do Patryka, który był byłym chłopakiem Iwony, to miał coś też takiego, że mama coś ukrywa, że być może cała rodzina coś ukrywa, że może przez to, że Patryk był spokrewniony z, z rodziną, no pojawiło się jakieś takie tabu, że może mama dowiedziała się prawdy, ale dowiedziała się w taki sposób, że okej, ty wiesz, ale, ale nie mów, skoro tobie już powiedzieliśmy, ty masz spokój ducha, ale wiesz, o co chodzi, że nie wolno tego powiedzieć, bo, bo coś. I on tak podejrzewał, że mama już wie, kto to zrobił, natomiast nie chce dopuścić jakby do informacji tego, że to zrobił ktoś z rodziny. I to jest taka, no, to nie jest żadna potwierdzona informacja, to są spekulacje Janusza Szostaka, ale w tej sprawie Rebeki z, tej, z Berlina, bo to jest dziewczyna, która zaginęła w Berlinie, chodzi o to, że właśnie rodzina bardzo chroni tego szwagra, tak? Pomimo, że on wcześniej miał jakieś kobiety, ale w związku z tym, że on jest mężem ich córki, to chroni go i mówi policji, że oni w ogóle nie uważają, że on by mógł być winny, chociaż wszystkie wskazówki, całe śledztwo zmierza ku temu, że to jednak szwagier ją zamordował, no bo był ostatnią osobą, która ją widziała, bo ona w ogóle z domu zniknęła, swojej siostry. Siostra poszła do pracy, ona została tylko z tym szwagrem i nagle zginęła. W ogóle nie poszła do, do szkoły. Potem właśnie samochód szwagra został zarejestrowany przez kamery na ulicy i wiadomo, że zmierzał w kierunku Polski, właśnie do, w kierunku Frankfurt nad Odrą, tak jak ja teraz jadę. No i dlatego ja tak też to nagrywam, bo, bo oczywiście policja podejrzewa, że on gdzieś ukrył w lasach przy Frankfurcie nad Odrą to ciało i policji jest bardzo trudno to ciało, więc już kończę i pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Pa!